Uno por pobre y feo, hombre, pero antojado. Ay,
Witam w poniedziałek. Lecimy na Zaragozę. Dobry. Polska zatruwa środowisko. Polska zatruwa środowisko. Polska zatruwa środowisko. Tak. A tu jest Hiszpania. Ekologicznie. I zgodnie z normami. Dziękuję. Ja myślałem, że to jest... Przepraszam. Że to jest skała twarda, nie do ruszenia. A to jest glinka. Taka czerwona. Także tutaj jak są deszcze, to tego się w cholerę musi obrywać. Tego czerwonego materiału. Nawet sobie człowiek nie zdaje sprawy. Tamten, co mnie podwiózł, że mnie po prostu wywiózł na manowce. Po co wyjechałem z nadmorza Śródziemnego, żeby teraz z powrotem do morza dojechać? No super. Gościu powiedział, że mnie zawiezie on half of the way to Lleida. Skąd się biorą tacy ludzie? Jeździł po Azji, mówi, że zwiedził świat też tak samo jak ja świat. I co? I takie coś mi robi. Dwa stopy z Hiszpanami, z czego jeden w dobrym kierunku, jeden w złym. Nie wiem, czy pchać się na AP7, czy dalej ładować landówką, czyli trasą krajową. A mnie przypiekło, jak mi już gorąco w ręce. Fajnie się gada, jak się nie umie hiszpańskiego. To jest takie śmieszne, jak człowiek wynajduje każde polskie słowo, takie bardziej pochodzące z łaciny i je przekabaca na dos español, kurde, i inne takie rzeczy. Mój Boże, co ja teraz mam zrobić? U nas przy drodze smaczne i już dojrzałe, a jest lipiec. Koniec lipca.
Boże, już połowa wakacji. Dzisiaj już zacząłem prawdziwy autostop po Hiszpanii. Z Hiszpanami. To jest już nie do wytrzymania, co się dzieje. Ja jestem cały czas 40 parę stopni w słońcu przecież. A ja idę piechotą i co jakiś czas mnie podwozi jakiś Espaniol, z którym, żeby się dogadać, to trzeba jeszcze więcej się namęczyć niż przy tym chodzeniu. No i teraz musi być resistance. Na geografii w szkole było o rzekach okresowych. Mówili, że w Afryce takie są. Jak widać w Hiszpanii na północy też. You can speak.
In the minimum temperature, in this a very very cold day in the night, 10, 8 under zero, and now
Oh wow. Yes. Mm-hmm.
30, 40, 35.
Yes, I know.
Now then the front and right is a Pyrenees, the mountains of separation Spain and France.
Yes, and France.
It's a pre-Pyrenees, the little Pyrenees, and after Pyrenees.
I wrote that about it.
And Andorra is in the middle of the Pyrenees.
Middle, yes.
The people say Andorra is a country of Pyrenees. <laughs>
Little Pyreneos. To są małe Pireneje, które pewnie są większe niż nasze Karkonosze. Ale muszę wzbudzać albo litość, albo podziw. Dobrze, jeżeli zostawię sobie te takie widełki, że albo to, albo to. Bo dostałem właśnie oprócz piwa, za które sobie zapłaciłem, nie warto wspominać ile, bo to za dużo. Dostałem jeszcze chipsy. Chipsy, które zeżarłem. Jeszcze się pani pytała, czy mi smakowały. Wystarczy trochę porozmawiać z językiem, którego się nie zna i wtedy już wszystko staje się łatwe. Wiem, że jeżeli się jest nie u siebie, to należy zachować środki ostrożności, wtopić się w tłum, a jeżeli któryś z tych warunków nie może być spełniony, to żeby chociaż jeden z nich był spełniony. Jeśli na przykład można wtopić się w tłum i nie być za bardzo ostrożnym. Ja tak robiłem właśnie na parkingu pod Barceloną. Nie byłem za bardzo ostrożny, nie pilnowałem wszystkiego w plecaku. Miałem po prostu Wyglądałem tak jak wszyscy, którzy tam się pokotem kładą po prostu na asfalcie rozgrzanym podczas dnia. Dzień dobry. Właściwie jeszcze nie dzień. Jest długo jeszcze przed świtem. Kolejny właściwie ranek w Katalonii. Drugi mój na parkingu. Chwilę temu odjeżdżał Polak na rejestracjach lubelskich. Aż mi się smutno zrobiło. Ja założyłem buty dzisiaj normalne, bo wczoraj się obdarłem w tych sandałach. Pod latarnią się rozłożyłem. Jak dotąd nic się nie stało. Nikt nawet nie przyszedł, nie przechodził, nie okradł, nie zabił. W Bilbao 42 stopnie. Jeżeli w Bilbao nad morzem jest 42, tutaj będzie 45 w Saragossie. Dlatego ja jak najszybciej muszę stąd wyjechać. Jak najszybciej. Jest rzeszowskie rejestracja. Busiarz, to może być złoty strzał. A, śpi. Do myślenia? Daję. Bo to chyba nie świeży jest. Jakby był świeży, to kurde, by coś było widać. Fajnie. Different landscapes to Poland.
Yes, and you change in 20 kilometers, it change a lot. Because always in the valley, this is the valley about the river. This is a finca, a real finca, the fruit
Yes. Name this desert?
Monegros.
Monegros.
You can see more. Eh?
Yes. I właśnie.
This is Monegros Desert.
Okay, I will come.
Yeah, okay.
I ta pustynia jeszcze przed 20-30 laty była totalną pustynią, a teraz, jak widać, rosną na niej drzewa, są uprawy różnych roślin. No, jedziemy fajną furą. Widać jaką. No i właśnie, i proszę bardzo, tutaj takie uprawy różnych drzew owocowych.
Okej.
Ese amor llega así esta manera,
Jugador, pues, a veure, amb 100 euros no hi ha cap problema i ja ho tindríem.
no tiene la culpa. Caballo le dan sabana, porque muy despreciado, por eso no te perdono llorar.
Això ho hem de fer ja, ja li aneu a fumar 2 quilòmetres. S'ha de termos allà.
Ese amor llega así, esta manera, no tiene la culpa. Amor de compra y venta, amor del pasado.
Fajna fura.
Ven, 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 ven.
O. Tu nie jechałem Porsche. Ten widzę, że ogarnięty trochę biznesmen. Juan Carlos, jak król Hiszpanii. W pewnej chwili pomyślałem sobie, że a może akurat mnie złapał król Hiszpanii, ale powiedział, że jest z Barcelony i jest Katalończykiem i Katalończycy się nienawidzą jak Ruscy z Polakami. Tak Katalończycy z Hiszpanami. Ale piękne góry. Nie wiem, co to za Sierra Nevada czy cokolwiek. Kurde, ale dziwne są te góry i miejsca. Chciałem powiedzieć przepiękne, ale w sumie nie wiem, no pustynia jak cholera, ja pierniczę, ja w ogóle jest 40 stopni w cieniu, a ja jedę w słońcu na asfalcie, gdzie jest 55 pewnie. Ale w sumie wakacje. Wakacje powinno być ciepło. Wakacje robione właśnie tak, proszę bardzo. Voila. Nie mieli tego u siebie, to im się podoba. Chyba się przystosowałem, jest 43 stopnie. Ja wyszedłem na asfalt szukać stopa. To jest taki stop ostatniej szansy. Waha się przy 43 i przy 44. Czasem 40. O, jest 44. Fajnie, co? Widzę cień. A i tak jest stopni 44, no cudownie. Łapie coś tam, jeden gościu podjechał, mówi, że jedzie do centrum Zaragozy, no. Mi to nie po drodze, ale dziękuję. Łapiemy. Tej, mam nadzieję. Znaczy, jak wystawię rękę, to jest tak gorąco, jakby suszarka do włosów. Biała. Przepiękne góry. Przepiękne widoki. Tam monaster. Tak nas autostrada wiezie. Ebro? Rio? No. Nowego do oceanu.
Desde hace ya tiempo el ser humano tiende a inmortalizar.
Hermosa. No, jedziemy do Bilbao.
Temperatura już jest normalna. Ale tu zauważyłem, że prawie nikt nie jeździ po tej autostradzie, więc mam ogromne szczęście, że z tym człowiekiem wsiadłem tutaj. Nawet nie wie, jak mi bardzo pomógł.
Mira qué montaña, mira.
Si. No niezwykłe, niezwykłe miejsce. Tylko radio nie chodzi dobrze.
Mira qué hostia este.
Grande velocidad.
No, mojado, está solo mojado.
Wow. Piękne miasto. Ale bałagan. A ładnie położone jest Bilbao.
Por pobre y feo, hombre, pero antojado.
Patrzcie, Białystok. A nie, my jesteśmy w Bilbao. Bilbao też BI. Jak Białystok. To samo. Jest tablica, że miejsce wypoczynku i to jest wszystko. To jest cała infrastruktura wypoczynkowa, to jest ta tablica. Idę pod drzewa, może to podpinają, bo...
Tengo la camisa negra, porque negra tengo el alma.
Dobra.
Yo por ti perdí la calma y casi pierdo hasta mi cama. Cama, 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 baby. Te digo con disimulo que tengo la camisa negra y debajo tengo el difunto.
Bramka.
Pa' enterrártelo cuando quieras, mamita.
Jest, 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 jest. To. Jestem na szlaku.
It's something like.